Dzień dobry kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Dawno się nie widzieliśmy i przychodzimy dzisiaj do Was z zaległymi premierami zdrapek. Podczas naszej nieobecności e, mamy trzy e, debiuty. E, Droga do miliona za dwadzieścia złotych, wow zdrapka za dyszkę i dziki cash też za dyszkę. Mamy tutaj e, ile? osiem zdrapek, wkład w odcinek stówka. Zobaczymy, czy uda nam się coś wydrapać. To od czego zaczynamy?
Może od tego dzikiego, dzikiego kaszu.
Od czego? Dziki cash, dobra. To zaczynamy. Będziesz mi podawał, ok? Mamy zdrapkę z numerem pierwszym.
A jak przybliżymy?
Zaczynamy z jedyneczką.
Czekaj, zobaczymy jak przybliżymy. O, może będzie lepiej, nie?
Dobra, i czego my tutaj szukamy? Szukamy woreczka lub tygrysa. I tygrys mnoży nam wygraną razy dwa. No to zobaczmy. A mamy truskawkę, piłkę, winogrono, słońce, awokado, zegar, motyl, żółw, gwiazda, koala, rower, kwiat, co dalej, palma, arbuz, plecak, wiśnie, podkowa, liść, balsam i ostatnie cytrynka. No niestety jedynka się okazała pusta.
Czyli jedynka nic nie dała. To może czwóreczka.
Zdrapka z numerem czwartym. Szukamy dalej. A mamy ananas, truskawkę, biedronkę, podkowa, słońce, arbuz, żółw, piłka, plecak, banany, chmury, rower, na razie pusto, motyl, koala, balsam i co? Już niewiele nam zostało do końca. Liść, gwiazda, zegar i ostatnie dwa. Awokado i kwiatuszek. No niestety tutaj też pusto.
No to numerek dwadzieścia. Zobaczymy, czy ta dwudziestka uratuje pierwszą premierę, tą, tą najwcześniejszą.
I os-, os-, ostatni dziki cash. W sensie tą najpóźniejszą, teraz w czwartek była. Tak?
No najwcześniej, jak dla mnie to najwcześniejsza. Była ostatnia.
E, dobra. Wiśnie, słoneczko, palma, plecak, liść, chmury, biedronka, ananas, motyl, winogrono, kwiat, arbuz, banany, rower, zegar, koala, balsam, gwiazda, piłka i ostatnie truskawka. No niestety, dziki cash.
No niestety.
O, dziki cash niestety okazał się nietrafiony. Wszędzie pusto. Mamy zdrapkę wow, zdrapka. I tutaj poszukujemy naszych wygrywających liczb oraz e, symbolu wow i też przypisaną wtedy do niej kwotę wygrywamy. To jakie są te nasze wygrywające? pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt siedem i siedemnaście. A co tutaj mamy? czterdzieści pięć, dwadzieścia trzy, no to mi się już zdrapało, jedenaście, czterdzieści dwa i trzydzieści cztery. Co dalej? trzydzieści jeden, czterdzieści dziewięć, czternaście, dwadzieścia siedem i trzydzieści sześć. Kolejny rządek. osiemnaście, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt sześć, blisko, pięćdziesiąt cztery i piętnaście. Ostatni mamy czterdzieści siedem, trzydzieści dwa, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt jeden i dwadzieścia dziewięć. Niestety kolejna zdrapka Pusta. Mamy kolejną zdrapkę, zdrapkę z numerem ósmym. Może tutaj coś. Zobaczmy. Szukamy pięćdziesiąt dwa, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, czterdzieści jeden i dwanaście. Dobra, a co mamy? Mamy trzydzieści jeden, osiemnaście, czterdzieści trzy, czterdzieści siedem i pięćdziesiąt trzy. Znowu blisko. Dalej. siedemnaście.
<coughs> O, może pod tą wygraną.
Zdrów, zdrówko. trzydzieści sześć, czterdzieści dziewięć, piętnaście, czterdzieści dwa. Szkoda, że nie czterdzieści jeden. dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści cztery i pięćdziesiąt sześć. Dobra, ostatni rząd. trzydzieści pięć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dziewięć i czterdzieści osiem. No powiem Wam, moi drodzy, niesamowite. Kolejna zdrapka pusta. Piąta zdrapka i piąta zdrapka pusta. Dobra, ostatnia zdrapka, w sensie ostatni wow zdrapka z numerem dwadzieścia cztery. No wpadnie nam tutaj w końcu jakaś wygrana, czy, czy nic? Będziemy szukać pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć, dziewiętnaście i szesnaście. Co mamy? trzydzieści cztery, osiemnaście. O, mamy.
Mamy w końcu, dobrze, no to chociaż odcinek po powrocie, chociaż odcinek będzie dobry, że jakaś wygrana będzie, tak, nie będzie pusty, bo już się martwiłem.
Mamy. pięćdziesiąt. Nie będzie pusty. piętnaście i pięćdziesiąt dziewięć. Dobra. Dalej dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, czterdzieści siedem, szesnaście.
O!
Mamy drugą wygraną.
No to jeszcze lepiej. O!
trzydzieści pięć, trzecią. Tamte puste, ale ta chociaż przynajmniej jak się trafiła, to, to tak porządnie. czternaście, czterdzieści jeden, trzydzieści sześć, dziewiętnaście, mamy czwartą, dwadzieścia siedem i ostatni rząd, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dwa, trzydzieści jeden, czterdzieści dziewięć i czterdzieści pięć.
O!
No to mamy cztery wygrane. Nawet nie wiem, jakie tam są stopnie.
Tak jest. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto, pięćset, pięć tysięcy i pięćdziesiąt, pięćset tysięcy.
Dobra, no to zobaczymy. Dobra, pięćdziesiąt dwa było pierwsze. Tu mamy wygraną dyszkę.
Dyszkę.
Dalej mieliśmy y, szesnastkę chyba, nie? Tak, szesnaście. Tu mamy dyszkę. trzydzieści pięć, mamy dyszkę. I dziewiętnastka, dwadzieścia.
dziewiętnaście.
No to mamy pięć, pięć dyszek.
pięćdziesiąt.
I tutaj są gdzieś te z R.
Tak, kontrolne to R.
R, R. No mamy pięć dyszek, no to super. Chociaż, chociaż tyle. Tamte były, tamte były puste, ale ta przynajmniej taka fajniejsza wygrana. Dobra, to lecimy z drogą do miliona. Zdrapka za dwadzieścia złotych. I tutaj, moi drodzy, szukamy. E, no jak będziemy mieć wygry-, ta, ta naszą liczbę taką jak wygrywającą, to wygrywamy przypisaną do niej kwotę, ale jak na polu Twoja liczba znajdziemy mnożnik e, razy dwa, to wygrywamy również e, przypisaną do niej kwotę pomnożoną razy dwa. Dobra, no to lecimy. Co tutaj mamy? trzydzieści trzy, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt trzy, siedemnaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt cztery, szesnaście, trzydzieści siedem, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia cztery, osiemnaście, pięćdziesiąt sześć, dwanaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa, czterdzieści sześć, piętnaście, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści dwa, czterdzieści dwa, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści trzy, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, blisko nawet, trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt sześć, trzynaście, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, czternaście i siedemnaście. Zbliżamy się do końca. dziewiętnaście, trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, oj bliziutko, trzydzieści cztery, jedenaście, pięćdziesiąt osiem i dwadzieścia siedem. No tutaj niestety w tej zdrapce pusto i ostatnia nasza zdrapka w dniu dzisiejszym z numerem czwartym. Zobaczmy, czy tutaj coś nam się uda wydrapać. piętnaście, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści jeden, czterdzieści cztery, dwadzieścia siedem, jest dwadzieścia siedem, mamy wygraną.
No to pięknie.
Na końcu sobie zobaczymy, co tam będzie, co za wygrana. dwadzieścia jeden, czterdzieści dziewięć, czterdzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, dwanaście, osiemnaście, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt osiem. No, mogło być tutaj. <laughs> dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt jeden, szesnaście, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści pięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem, trzydzieści trzy, czternaście, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, czterdzieści dwa, trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dwa i zostały nam ostatnie dwie gry. dwadzieścia pięć, siedemnaście i dwadzieścia sześć i trzynaście. No to mamy jedną wygraną. Tutaj nam się trafiło dwadzieścia siedem i zobaczmy, jaka tutaj wygrana. dwadzieścia złotych i chyba tu są gdzieś te kontrolne, jakoś tak mi się wydaje. Tak. R, Tutaj gdzieś ona będzie. Tu gdzieś powinna być chyba, nie? Jeszcze jedna u góry. O, jest. R, R. Dwie R-ki, dwie dyszki wygrane. Mamy wygraną dwadzieścia złotych w drodze do miliona oraz pięćdziesiąt złotych w wow zdrapka. Wkład w odcinek był stówka, a mamy siedemdziesiąt. Zawsze, zawsze dobre to niż nic. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie i zapraszamy oczywiście na kolejne odcinki. Do zobaczenia, cześć!
Cześć.